Od 1 lipca każdy właściciel lub zarządca budynku będzie musiał złożyć w Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków deklarację dotyczącą źródeł ciepła i spalania paliw. Celem projektu jest stworzenie bazy danych, która pozwoli każdej gminie w Polsce na podejmowanie działań związanych z poprawą jakości powietrza.
Tak naprawdę, żeby móc przekazywać środki, wskazywać rozwiązania, musimy przede wszystkim wiedzieć, ile jest kopciuchów, ile i jakiego typu źródeł energii mieszkańcy mają w swoich domach. W związku z tym dzisiaj ten ustawowy obowiązek i cały system Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków jest jakby rozwinięciem pomysłu małopolskiego.
Województwo małopolskie przeprowadza takie inwentaryzacje już od 2017 roku.
Zgodnie z programem ochrony powietrza założyliśmy, że 70% wszystkich budynków będzie zinwentaryzowanych do końca tego roku, a do czerwca 2022 będzie ich aż 90%, ale przede wszystkim sprawnie będziemy walczyć o czyste powietrze i to czyste powietrze już niedługo stanie się faktem.
W chwili obecnej mamy już zinwentaryzowanych około 90% budynków mieszkalnych na terenie naszej gminy, co pozwala nam ocenić już mniej więcej, jaka jest rzeczywiście potrzeba wymiany tych, że tak powiem, niskoemisyjnych pieców w najbliższych 2 latach.
Przepis zakłada roczny termin na złożenie deklaracji dla budynków już istniejących oraz dwutygodniowy dla nowo powstałych.
Dzięki tym deklaracjom właśnie samorządy lokalne będą mogły po pierwsze dowiedzieć się w końcu, ile mamy tych kopciuchów i jak generalnie należy polityki, programy i dotacje skierować, do jakich mieszkańców i jak to sobie wszystko w długofalowym procesie poukładać. Bez tej fundamentalnej wiedzy nie jesteśmy w stanie dobrze tym wszystkim zarządzać.
Według badań Europejskiej Agencji Środowiska z 2018 roku w Polsce z powodu emisji toksycznych pyłów zmarło 46 tysięcy osób.